Zdefiniowaliśmy trzy przydatne metody w pliku core i teraz możemy je wywołać w głównym indeksie naszej witryny, czyli w pliku index kropka P H P. Za pomocą pierwszej możemy do sekcji head dołączyć różne dodatkowe templates, czyli templaty. Za pomocą funkcji toolbar możemy dołączyć pasek narzędziowy dla zalogowanych użytkowników i możemy także w dowolnym miejscu naszej strony startowej wygenerować odnośnik do formularza logowania, przy czym jego wartość będzie się oczywiście zmieniała dynamicznie. Teraz przejdziemy właśnie do tego pliku index kropka P H P. Na chwilę obecną mamy tutaj zwykłą statyczną strukturę H T M L. W górnej części będziemy koniecznie musieli dołączyć ten plik inicjalizacyjny, czyli wprowadzimy tutaj krótki fragment P H P. Na pewno użyjemy polecenia include. Jak pamiętamy, plik inicjalizacyjny znajduje się teraz w podkatalogu app i jest to dokument init kropka P H P. Skoro dołączyliśmy plik inicjalizacyjny, to teraz wraz z nim możemy już odwołać się do tych metod zdefiniowanych w dokumencie core kropka P H P. Na pewno rozpoczniemy od tej metody head, która będzie do nagłówka naszego dokumentu dołączała dodatkowe elementy w zależności od statusu użytkownika. Czyli może wprowadzimy tą funkcję tuż pod tym odwołaniem do arkusza stylów. Samo wywołanie funkcji będzie bardzo proste. Musimy tutaj użyć krótkiego fragmentu P H P. Odwołujemy się do naszego obiektu S K, który został zdefiniowany w tym pliku inicjalizacyjnym. I z tego obiektu teraz możemy wywoływać metody, na przykład to, co nas interesuje, czyli metodę head. W kolejnej części witryny, tuż pod elementem body, chcemy wstawić odwołanie do paska narzędziowego. Czyli możemy to zrobić w bardzo podobny sposób. Może po prostu zaznaczmy, skopiujmy, wklejmy tutaj poniżej. Korzystamy z naszego obiektu strefa kursów, ale tym razem będzie to oczywiście metoda toolbar, czyli ta, która dołącza pasek narzędziowy. Jak pamiętamy, mamy jeszcze trzecią metodę, która wygeneruje odnośnik do formularza logowania, czyli metodę login link. Oczywiście każdą z nich możemy wywoływać w dowolnym miejscu naszego in-, pliku index i każda może być wywołana wielokrotnie. Zauważmy, że górna część podzielona jest na dwa elementy div, nagłówek H jeden po stronie lewej oraz odnośnik zaloguj po stronie prawej, przy czym chcemy, aby ten odnośnik był teraz generowany dynamicznie. Oczywiście musimy stworzyć takie samo odwołanie jak poprzednio, czyli nasz obiekt S K, ale zmieniamy metodę login podkreślenie link. Oczywiście jeśli chcemy wstawić w innym miejscu, to wystarczy usunąć treść statyczną i zastąpić ją treścią dynamiczną. Może spróbujmy teraz uruchomić w przeglądarce właśnie ten plik index kropka P H P. Otwieramy localhost, wybieramy nasz projekt, załadowany został plik Index. Oczywiście na chwilę obecną jeszcze nie zobaczymy żadnych zmian. To na pewno będziemy musieli sprawdzić, czy wszystkie odwołania są wykonane prawidłowo. Tutaj na przykład odwołujemy się do katalogu res łamane przez C S S i na końcu S K style. Problem polega na tym, że na naszym serwerze mamy nieco odmienną strukturę. Katalog res umieszczony jest jeszcze w katalogu app, czyli musimy go uwzględnić w naszej ścieżce. Wprowadzamy więc tuż przed res, zapisujemy zmiany, powróćmy do witryny, odświeżmy. No i teraz mamy już prawidłowe style. Oprócz tego w tym oryginalnym statycznym projekcie po stronie prawej wyświetlany był taki niewielki obrazek. Popatrzmy na ścieżkę. Mamy katalog res, potem mamy images, no i rzeczywiście ten niewielki plik P N G. Wyświetlany jest on tutaj w prawej kolumnie i oczywiście tutaj również będziemy musieli zmienić ścieżkę, czyli musimy uwzględnić app. Ewentualnie do takich obrazków możemy odwołać się dynamicznie. Możemy jeszcze po lewej stronie wstawić krótki fragment kodu P H P. Jak pamiętamy, w pliku inicjalizacyjnym zdefiniowaliśmy różne stałe, które przechowują odwołania. Jedna z takich stałych to site podkreślenie path, czyli ścieżka do strony index. Powróćmy na chwilkę do tego pliku inicjaliz-, inicjalizacyjnego. Mamy rzeczywiście define site path localhost łamane przez adres głównego katalogu. Czyli teraz powinniśmy otrzymać prawidłowe, dynamiczne odwołanie do obrazka w tej prawej kolumnie. Możemy jeszcze na koniec usunąć tą statyczną treść. Oczywiście będzie ona później wprowadzana dynamicznie. Usuwamy, tylko pozostawiamy ten div z klasą well oraz z klasą write content. To samo zrobimy teraz w tej drugiej linii. Zaznaczymy i usuniemy, ale pozostawimy wszystkie elementy div. Następnie możemy usunąć te akapity, które tworzą główną treść naszej witryny. Ta zawartość również będzie wprowadzona dynamicznie. No i ewentualnie możemy usunąć ten nagłówek. Tutaj wstawimy później funkcję, która będzie pobierała zawartość z bazy. Czyli pozostawiamy tą podstawową strukturę, ale usuwamy całą treść. Będziemy ją ładowali docelowo dynamicznie. Zapiszmy zmiany w naszym pliku index kropka P H P, powróćmy do witryny i odświeżmy. No i tutaj wszystko zadziałało prawidłowo, załadowaliśmy style. Zauważmy, że wygenerowany został przycisk zaloguj. Oczywiście nie możemy jeszcze przetestować jego funkcjonalności, ponieważ nie dodaliśmy kluczowych funkcji, które za to logowanie odpowiadają, ale wyraźnie widzimy, że prawidłowo załadowaliśmy obrazek za pomocą dynamicznego odwołania i usunęliśmy tą statyczną treść, czyli możemy teraz uzupełniać stopniowo nasz C M S o te kolejne funkcjonalności.